Dobre masz wspomnienia po tym pierwszym naszym spotkaniu? Bo napisałeś w felietonie na Weszło, że dałeś czadu w Asie wywiadu.
Tak, bardzo fajne. Nie, bardzo fajne. Nie, to nawet koleżanka mi napisała, że dałem czadu, a nawet, żeby było śmieszniej. Siedzieliśmy na zewnątrz i jak oglądałem to potem, to w kadrze widać było narożną kamienicę na Nowym Świecie. I tam było to wszystko, o czym ja mówiłem, czyli tak, poderwałem najładniejszą dziewczynę, zresztą nawet się z nią ożeniłem, bo tam była redakcja Super Expressu i każdy w tej redakcji to potwierdzi, że to najpiękniejsza w dziejach tej firmy. Oczywiście zdążyłem się też rozwieść, no ale to już szczegół. I również żeśmy tam cały czas pili piwo i nikomu to nie przeszkadzało. Powiem tylko tyle dla porównania, że wtedy drukowaliśmy, nie tak jak dzisiaj tam fakt 400 tysięcy, my drukowaliśmy 2 miliony. I w piątki trzeba było kończyć, przepraszam, pisanie artykułów o 9 rano, żeby zdążyć te 2 miliony wydrukować i rozwieźć po całej Polsce. A listy od czytelników, bo jeszcze maile tak za bardzo nie hulały, to zajmowały cały taki pokój od, powiedzmy, od podłogi po sufit, pokój 3 na 3. Tych listów przychodziło po kilkadziesiąt tysięcy dziennie.
Jak do Polsatu, po tym jak Disco Polo rozwiązali. Nie wiem, czy słyszałeś.
Tak, ja tylko mniej, ale ja słyszałem, jak mój kolega kiedyś się pomylił, bo jakby podstawą sukcesu Superaka była zdrapka, czyli tam no, trzeba było jakieś numery tam wykreślić, coś w rodzaju totolotka. No i kiedyś kolega przez pomyłkę inny numer wpisał i nagle 6 tysięcy ludzi w Bydgoszczy wygrało odkurzacze marki Zelmer. I z tych 6 tysięcy 600 osób przyjechało do Warszawy, żeby te odkurzacze odebrać. No i naczelny, który był przytomny, dał im wszystkim za zwrot, znaczy zwrot za bilety. Kolegi, co ciekawe, nie zwolnił z pracy, mimo że kosztowało to firmę no, gigantyczne pieniądze. Tylko powiedział, że widocznie system jest zły, skoro jeden facet może całą grę wywalić w powietrze, bo całe szczęście, że odkurzacze, bo ludzie do sądu nie podawali, ale jakby samochody na przykład wygrało 5 tysięcy.
Byś musiał na bramce stanąć w Superaku i bronić.
Dokładnie. No w każdym razie kolegę nazwaliśmy Zelmer i od tej pory jest Zelmerem.
As wywiadu, nie irytuje ciebie ta nazwa?
Znaczy to ty jesteś asem wywiadu, tak? To powiem ci szczerze, mnie to śmieszy, bo na przykład największym asem wywiadu w Polsce, przepraszam, to wino mam degustować, dobra?
Tak.
To się tak jakoś głupio robi. Tego i się mówi do kelnera, tak, może być, może być, tak. Tak jakby się ktoś znał na tym, nie?
W środowisku, co pewnie wiesz, naszym dziennikarskim, może wiesz, mówi się o tym, bo nie wiesz, co mam na myśli.
Nie wiem nawet, no.
Mówi się, że Orange Sport upadnie.
Ja wiem, bo ja wiem, co ludzie chcą powiedzieć, zanim jeszcze się odezwą. Więc to jest, jakbyś czytał moją książkę, to byś wiedział. Był tam taki rozdział o udręce bycia inteligentnym.
Kupiłem książkę, ale nie dotrwałem do końca.
No nie dotrzeć do końca, no niestety, szkoda, no.
Okej. Odniesiesz się do tego jakoś?
Ale mogę ci polecić Lalkę Barbie, tam jest książka, wiesz, z Kenem fajna jakaś i różowe świnki.
Uważasz, że jak ktoś nie przeczytał twojej książki, to jest na poziomie lalki Barbie?
Myślę, że różowe świnki, coś takiego.
Ja myślę, że jednak nie jesteś centrum świata.
Pozostaniemy przy swoich poglądach.
Tak, odniesiesz się do tego? O upadek Orange? Słyszałeś o tym?
Nie, nie, wydaje mi się, że może tak być, że na przykład upadnie TVN.
Nie?
Słyszałem o tym na przykład, nie?
Mhm.
Nawet ci powiem, że powiedział mi wczoraj koleś jeden, że skasowano im prenumeratę gazet i on mówi, no to już co ci dziennikarze mają myśleć o rozwoju stacji, która żałuje na gazety tam kilkanaście tysięcy, a jednocześnie szefowa, właścicielka sobie kupiła nowy samolot, prawda? No wiesz, tu kilkanaście tysięcy oszczędności, a tu samolot. Wiesz, no każda firma może upaść. Pamiętaj, Stocznia Gdańska upadła, prawda? Budująca ogromne statki. No to dlaczego ma nie upaść jedna telewizja czy druga? No.